Trzymamy kciuki za zdrowie brytyjskiego trzykrotnego mistrza świata. Przed nami gonitwa zamykająca dzisiejsze zmagania. Krzysztof Kasprzak, tak jak zaczynał, tak kończy z wewnętrznego. Janowski, Niki Pedersen, Artiom Łaguta. Krzysztof Kasprzak dobrze, trudne tutaj postawił warunki rywalom, wiezie tam na zewnętrznej, ale Łaguta jak wyprostował ten motocykl, tak przemknął obok popularnego KK-a momentalnie i to samo czyni po krawężniczku przyczajony Maciej Janowski. Kasprzak spadł na trzecie, a co dzieje się z Nikim Pedersenem? Czy on tutaj nie zrobi jakiegoś znowu dziwnego ruchu? Zasypywany niemiłosiernie Niki Pedersen tam przez szprycę od rywali, od Krzysztofa Kasprzaka, którego teraz ostatecznie wyprzedził. Zawsze to mniej tam przez gaźnik zassa tego pyłu do silnika, a więc próbuje oszczędzać sprzęt Niki Pedersen w tej walce. Raczej już wszystko jest rozstrzygnięte. Niesamowicie szybcy wrocławianie w tym wyścigu. No i ja po raz kolejny mogę tylko głośno się zastanawiać, co by było, gdyby tenże obserwowany przez nas duet liderów Artiom Łaguta, Magic Janowski mógł pojechać kilka minut temu również w wyścigu 14. Jaki byłby końcowy rezultat tego spotkania? Ostatecznie za jedno oczko przyjechał. Wygrał to Artiom Łaguta, gdyby ktoś chciał jeszcze z Państwa sobie zapisać punkty. Drugi, dwójeczka z bonusem był Maciej Janowski. Z jednym punktem przyjechał duński internacjonał Niki Pedersen, a zmagania zakończył w ostatnim swoim starcie bez punktów Krzysztof Kasprzak, ale to i tak bardzo dobry występ. 10 punktów Krzysztofa Kasprzaka.
Znakomity występ Krzysztofa Kasprzaka.
I to on okazuje się, mimo że został określony przez nas mianem drugiej linii na starcie tych zawodów, to on jest jednym z głównych architektów tej inauguracyjnej